<clears throat> Korzystając z okazji, czy po angielsku słowo pałac i zamek to jest jedno słowo, czy jest rozróżnienie?
To są dwa różne słowa.
Dwa różne słowa. A jak jest pałac?
Palace.
A, okej.
Castle.
Dobra.
Castle.
Słyszałem kiedyś taką anegdotkę kogoś, że my Polacy śpiewamy, że będziemy mieszkać w pałacu, ale my angielskojęzyczni będziemy mieszkać w zamku. Słyszałem, tak? Tak się śpiewa. No, bardzo ciekawe, więc chyba nie wiem, czy idziemy do jednego miejsca na pewno, ale dzięki, no. Dzięki temu bratu dowiedziałem się czegoś nowego. Dzisiaj pierwszy raz mogę z czystym sumieniem powiedzieć, mamy piękną pogodę. Jest ciepło, jest słonecznie, to jest chyba najcieplejsza niedziela, jeśli chodzi o niedzielę. Ej, bracie, będę się cieszył chwilą w takim razie, tak.
Polska optymistyczna.
No tak, Polska optymistyczna. Dzięki bardzo. Witam was wszystkich oczywiście bardzo serdecznie i ciepło. Cieszymy się, że jesteście z nami dzisiaj. Jak wiecie, w tym miesiącu mamy studium na temat światłości. Dzisiaj nie będzie quizu. Dziękuję wszystkim, którzy podzielili się tym, jakie jest wasze pierwsze skojarzenie ze słowem światłość. Dzisiaj nie będzie latarki, która świeci na ścianę i uczynków ciemności, które zasłaniają to światło. Ale być może będzie dzisiaj jeszcze coś ciekawszego i ważniejszego. Zostań proszę ze mną. Chciałbym dzisiaj podzielić tą światłość na trzy okresy, na trzy ery. Erę Starego Testamentu, erę, kiedy Jezus Chrystus fizycznie chodził po ziemi i erę Nowotestamentowego Kościoła. I zobaczymy sobie na tą światłość, jak ona wyglądała w tych trzech okresach. Wiemy już, że światłość towarzyszy człowiekowi od samego początku. Dlatego, że zanim powstał pierwszy człowiek, światłość już była. Wiemy, że światłość towarzyszy każdemu noworodkowi od samego urodzenia. Kiedy tylko noworodek wychodzi z brzuszka mamy, tak się ładnie mówi, od razu ten noworodek widzi światłość. I to jest również, i ta światłość, oprócz tej fizycznej, ta duchowa światłość, chce towarzyszyć nam przez całe nasze życie. Okay? Więc zaczynając od pierwszej ery, ery Starego Testamentu, chciałbym powiedzieć po pierwsze o świeczniku jako symbolu światłości i jako symbolu generalnie Chrystusa. Okay? Więc Księga Wyjścia, rozdział 27 i werset 20. Wyjścia 27, 20. Świecznik.
Wyjście 27:20. Rozkażesz synom Izraela, aby przynieśli do ciebie czystą, wytłoczoną oliwę do oświetlenia, aby lampy zawsze się paliły. W namiocie zgromadzenia przed zasłoną, za którą jest Arka Świadectwa, Aaron i jego synowie będą je stawiać przed Panem od wieczora aż do poranka. Będzie to wieczna ustawa wśród ich potomków dla synów Izraela. Więc to jest to, co miało być postawione w namiocie zgromadzenia, prawda? I widzimy, że oliwa, która miała być dolewana, jaka ona była, była czysta, tak? I wiemy, że oliwa często symbolizuje nam w Starym Testamencie Ducha Świętego. I widzimy, że dolewano ją, tradycja żydowska mówi, że dolewano tą oliwę codziennie. Dlaczego codziennie? Bo codziennie potrzebujemy kierunku, codziennie potrzebujemy tego światła i codziennie potrzebujemy widzieć, dokąd idziemy, tak? I ten świecznik był siedmioramienny. Wiesz, jak się nazywa? Nazywa się menora, tak? Czyli było 6 świeczników i taki siódmy centralny, troszkę większy od tych pobocznych, że tak powiem, i na tych świecznikach były lampy, które się miały palić i było ich 7, prawda? I każda z tych lamp była zrobiona ze szczerego złota. Okay? Świecznik był zrobiony ze szczerego złota, był czysty. Jednocześnie siedmioramienny, dlatego że 7 to liczba doskonała. Oprócz tego wiemy, że ten świecznik stał w miejscu świętym. Okay? I zadaniem tego świecznika było oświetlać rzeczy, które stały w miejscu świętym. Co tam stało? Stał tam stół na chleby pokładne, a jeśli stał stół na chleby pokładne, no to wypadałoby, żeby były chleby pokładne, tak? Było ich 12, dlatego że reprezentowały one 12 pokoleń Izraela i one były wymieniane co szabat i stał tam stół do kadzenia, tak? I te rzeczy, które stały tam w tym miejscu świętym i które ten świecznik oświetlał, one ogólnie miały przypominać Izraelowi o czym? O Bogu Jehowy, tak? O tym, że jest Bóg, który jest ich Bogiem i one miały to zadanie. Okay? Więc po pierwsze świecznik. Po drugie, w Starym Testamencie widzimy słup ognia jako symbol światłości. Okay? Księga Wyjścia, rozdział 13. Księga Wyjścia, rozdział 13.
13, 21 i 22. A Pan szedł przed nimi za dnia w słupie obłoku, by prowadzić ich drogą, a nocą w słupie ognia, by im świecić, żeby mogli iść dniem i nocą. Nie oddalał od ludu ani słupa obłoku za dnia, ani słupa ognia nocą. To jest dla mnie osobiście bardzo, bardzo coś wyjątkowego, dlatego że nie spotykamy tego dzisiaj, tak? Nie ma dzisiaj czegoś takiego, że jakiś człowiek widzi słup ognia, prawda? I okej, no to teraz tędy będę szedł. Ale widzimy to w Izraelu, kiedy był prowadzony przez pustynię i w nocy był to słup ognia. I co on miał robić? On miał wskazywać drogę, miał prowadzić, miał oświetlać drogę, którą szli. Jednocześnie był to symbol tego, że Bóg nie oddala się. Jest on blisko. Jest on ciągle z nimi, jest z nimi. I wyobrażasz sobie słup ognia, który mówi tobie, kiedy iść, a kiedy zatrzymać się? Bo kiedy ten słup ognia zatrzymał się nad przybytkiem, tak, to było hasło stop, stoimy. I czasami on był nad tym przybytkiem jeden dzień, czasami 2 dni, czasami był tydzień. I tak długo, jak ten słup czy obłok za dnia był nad przybytkiem, tak długo Izrael miał obozować i być w jednym miejscu, miał się nie ruszać. Ale kiedy tylko on wstawał i bez względu na to, czy on wstawał w dzień, czy wstawał w nocy, Izrael miał zbierać się, pakować swoje rzeczy, tak, i wyruszać dalej i iść dalej, no nie? I bardzo, bardzo ciekawa rzecz, dlatego że pomyśl, zastanawiasz się dzisiaj, o, powinienem to zrobić, czy nie powinienem, powinienem tędy iść, albo nie powinienem tędy iść i nie wiesz, masz wątpliwości, ale jest słup ognia, który powie mi, czy powinienem iść, czy nie powinienem iść. Jak słup ognia stoi, ja nie idę tam, a jak słup ognia idzie, no to i ja tędy pójdę. Nie ma dzisiaj czegoś takiego, no nie? Ale tylko obraz tego, jak to było bardzo wyjątkowe i ta światłość towarzyszyła Izraelowi. Więc to jest po drugie. Po trzecie, w Starym Testamencie, wszyscy chyba wiemy, Izrael miał być światłością dla narodów. I bez względu, nie będziemy mówić, czy on wypełnił to, czy nie wypełnił, w jakim stopniu, miał być światłością dla narodów. Zobacz ze mną Księgę Izajasza, tam gdzie Kuba mówił, 42, Izajasza 42, 6.
To jest o Izraelu w tym fragmencie, ale jednocześnie jest o czymś o wiele, wiele więcej, o wiele, wiele większym niż o Izraelu. I szósty werset mówi: Ja Pan wezwałem cię w sprawiedliwości i ująłem cię za rękę. Będę cię strzegł i dam cię jako przymierze dla ludu, jako światłość dla narodów. Więc po pierwsze, wiemy, że Izrael miał być światłością dla narodów i między innymi on dostał prawo Boże, które odróżniało go od wszystkich innych narodów, które mieszkały dookoła. I życie w tamtych czasach różnych narodów było okrutne, brzydkie, brudne, nieczyste po prostu. Ale Izrael z tego powodu między innymi, że dostał prawo, był innym narodem w takim sensie i on miał odróżniać się od innych narodów. I jednocześnie dzięki niemu inni ludzie mieli słyszeć o Bogu. Miał być światłością dla innych narodów. Pamiętasz Rahab? Kiedy słudzy poszli, tak, do Jerycha i Rahab ukryła ich, co ona powiedziała. Ja mówi, słyszeliśmy o waszym Bogu. Słyszeliśmy o waszym Bogu. Ona mówi, jak rozstąpiły się wody morza i co zrobił dwóm królom amorejskim. I ona mówi, nasze serce struchlało. Izrael miał być światłością dla narodów. I uwaga, to, że miał być Izrael światłością dla narodów, to jest jedno, ale w tym fragmencie jest coś o wiele więcej. I pozwól, że przeczytamy od 7 do 9. Abyś otwierał oczy ślepym, wyprowadził więźniów z ciemnicy i z więzienia tych, co siedzą w ciemności. Ja Pan, to jest moje imię, a mojej chwały nie oddam innemu, ani mojej czci rzeźbionym posągom. Oto nastąpiły pierwsze rzeczy, a ja ogłaszam nowe. Zanim się zaczną, dam wam o nich słyszeć. Bardzo ciekawe, jest to oczywiście zapowiedź Mesjasza. I jest to zapowiedź Mesjasza w tak wyjątkowy sposób, że Izrael miał okazję usłyszeć, że ten Bóg, Mesjasz, Zbawiciel, przyjdzie pewnego dnia. I tutaj czytamy o tym, że ja ogłaszam wam rzeczy nowe, zanim się zaczną. Zanim przyjdzie ten Mesjasz, ja chcę, żebyście wiedzieli, że on pewnego dnia przyjdzie. I kiedy mówimy o Mesjaszu, nie trudno powiedzieć, że był on światłością, czy nie? Więc widzimy te rzeczy tutaj odnośnie Starego Testamentu. Zobaczmy, jak ta światłość wyglądała w drugiej erze, czyli w erze, kiedy Pan Jezus Chrystus był fizycznie na ziemi, ok? I Ewangelia Jana 9:5. Ewangelia Jana 9:5.
Dopóki jestem na świecie, jestem światłością świata. I dlaczego to? Dlaczego tutaj? Sam Jezus Chrystus jest światłością świata. To już nie jest jakiś symbol, to już nie jest tylko jakiś obraz, to już nie jest tylko jakiś świecznik, ale mamy wypełnienie tego, o czym przed chwilą czytaliśmy w Księdze Izajasza. Między innymi jest więcej fragmentów, które mówią o wypełnieniu tego, że ta światłość przyjdzie na ten świat i ona rzeczywiście już tutaj jest, ona rzeczywiście tutaj przyszła i ona daje zwycięstwo, ona daje przejrzenie, ona daje nadzieję i nie ma w historii naszego świata kogoś, kto lepiej zobrazował albo pokazałby światłość, która była od samego Ojca. Nie znajdziesz w całej historii naszego świata kogoś, kto by tak zobrazował i pokazał światłość, jak pokazał to sam Jezus Chrystus. I On był sam światłością i dobrze o tym wiemy. I apostoł Jan napisał o tym, co w pierwszym liście, to co dzisiaj czytałem, że on mówi od samego początku, mówi to co mówi, widzieliśmy, tak? To na co patrzyły nasze oczy, czego dotykały nasze ręce, o słowie żywota, o tej światłości. On mówi, ona jest tak doskonała i perfekcyjna. On mówi, że chciałbym to wyrazić najlepiej, jak tylko potrafię, żeby ludzie poznali, żeby ludzie doświadczyli, żeby ludzie wiedzieli, że jest światłość, która rozpędza mroki. Że jest światłość, której nie jest w stanie pokonać żadna ciemność. Nie wiem, czy przeprowadziłeś kiedykolwiek takie doświadczenie, ale kiedy w ciemności zapalisz jakiekolwiek światło, wiesz, co zwycięży? Zawsze światło. Światło zawsze zwycięży mrok. Nie ma takiej możliwości, żebyś zapalił latarkę w ciemności i nie widział, że to światło świeci. Nie ma czegoś takiego. Światło zawsze zwycięża. I to zwycięstwo jest w samym Jezusie Chrystusie. I rzeczywiście, mój drogi przyjacielu, rzeczywiście On nią był. Zobacz Ewangelię Mateusza, rozdział 4, werset 16. Ewangelia Mateusza 4,16. Ewangelia Mateusza 4,16. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką, a siedzących w krainie i cieniu śmierci wzeszła światłość. I to jest nic innego jak cytat z Księgi Izajasza z 9 rozdziału. Ale Jezus Chrystus, Bóg objawiony w ciele, światłość na oświecenie pogan, przychodzi, aby człowiek mógł znaleźć drogę do samego Ojca. Jezus Chrystus powiedział to bardzo prosto.
Jezus tą światłość, o której czytamy i którą był, przedstawił w bardzo, bardzo prosty sposób. Powiedział, ja jestem droga, prawda i życie i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Jezus Chrystus tak bardzo łatwo przedstawił tą światłość, jak dosłownie jak pstryknięcie latarką, zapalenie i zgaszenie. I On powiedział, że każdy grzesznik, który pokutuje, który przyznaje swój grzech i wierzy w moje imię, będzie miał przebaczenie grzechu. Wow. Jak to jest możliwe, że taka wielka światłość pozwoliła tak łatwo siebie poznać? Jak to jest możliwe, że taka wielka światłość dała tak prosty dostęp do siebie? Ja nie wiem, ale jestem Bogu bardzo wdzięczny za to, że On tak to zaprojektował. Chociaż wiemy, jak to jest. Zbyt proste, zbyt łatwe. Niemożliwe jest, żebym nic nie musiał zrobić, aby otrzymać przebaczenie grzechów. Ale rzeczywiście tak jest. Mój drogi przyjacielu. I któż z nas nie chciałby ujrzeć światłości, którą ujrzeli Galilejczycy? Światłość na oświecenie pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światłość wielką. Czy nie chciałbyś ujrzeć jeden raz w swoim życiu tej światłości? Nie chciałbyś zobaczyć tego, co widzieli ci Galilejczycy, mieć przywilej zobaczyć Jezusa Chrystusa? Jeden dzień, jedno nauczanie, jedno kazanie, jedno zdanie, jeden krótki dzień, w którym byś zobaczył, jak robił to Jezus Chrystus. Jaki On był i co On mówił. I mamy bardzo wiele rzeczy zapisanych tutaj, no nie? Ale wszystko, cała reszta jest naszą wyobraźnią, prawda? Jest wiele filmów, które kreują naszą wyobraźnię, jak Jezus wyglądał, jaki miał charakter, jak mówił, czy ciepło i tak dalej. Ale prawda jest taka, że On zostawił coś, co jest ważne dla nas. I On powiedział, moje słowo jest ważne, a to, jak On wygląda, pewnego dnia, moi drodzy, zobaczymy. Pewnego dnia zobaczymy, jak wygląda sam Jezus Chrystus. Ale to jeszcze jest na pewno przed nami. Natomiast, po drugie, światłość jest równie, inaczej, sąd jest symbolem światłości pewnego rodzaju. Okay? Ewangelia Jana 3,19. Ewangelia Jana 3,19. Dlaczego sąd jest symbolem światłości?
A potępienie polega na tym, że światłość przyszła na świat, lecz ludzie umiłowali ciemność bardziej niż światłość, bo ich uczynki były złe. Światłość jest swego rodzaju sądem, dlatego że światłość zagląda tam, gdzie nie chcemy. Światłość zagląda tam, gdzie jest niechciana. Światłość zagląda tam, gdzie nie ma dostępu czasami nikt z nas. I światłość jednocześnie jest pewnego rodzaju sądem. Dlatego, że Biblia mówi, że Jezus Chrystus przyszedł na świat, ale ludzie bardziej umiłowali ciemność. Dlaczego? Dlatego, że uczynki były złe. I wiemy, jak to jest. Każdy człowiek, który ma dużo złych uczynków, nie zbliża się do światłości. Każdy człowiek, który ma dużo złych uczynków, nie chce być blisko światłości. Dlaczego? Bo uczynki zostają obnażone. Ale człowiek, który jest grzesznikiem i przyznaje swoje grzechy, chce być blisko światłości. Często pomimo tych grzechów chce być blisko światłości. Wydaje mi się, że to jest to, czego powinniśmy szukać. Pomimo naszych grzechów powinniśmy szukać światłości. Pomimo tego, że spełniamy czasami złe uczynki i uczynki ciemności, pamiętacie, które zasłaniają nam to światłość życia, powinniśmy ciągle przychodzić do samego Jezusa Chrystusa. I na pewno sąd Jezusa Chrystusa będzie sprawiedliwy. I ten sąd będzie pewnego dnia. Po trzecie, nasza era, a więc era nowotestamentowego Kościoła i jest to era po prostu Kościoła. My jesteśmy światłością. Okay? Już nie tylko Izrael jako jeden naród pośród wszystkich narodów, już nie tylko ten jeden wybrany, ale my poganie, według Biblii, dzięki Jezusowi Chrystusowi możemy być tym światłem i tą światłością. I być może słowo możemy być jest trochę za małym słowem. Powinniśmy i mamy być światłością dla narodów. Zobacz na chwilkę ze mną Ewangelię Mateusza 5,14, tam gdzie byliśmy. Ewangelia Mateusza 5,14 mówi do nas tak. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Więc Jezus Chrystus daje zadanie wszystkim tym, którzy wierzą. On mówi, wiecie co? Ta światłość, ja chcę, żeby ona dzisiaj była zaniesiona i dana przez was. Moje pragnienie jest takie, żeby ta światłość była dana przez was, była zaniesiona przez was, żeby była widziana przez innych ludzi, dla innych ludzi właśnie przez nas. Więc wygląda na to, że Bóg dał zadanie nam. Bądź światłością.
Świeć, mów, wskazuj, uwielbiaj Jezusa Chrystusa. I kiedy będziesz to robił, będziesz to robił we właściwy sposób. Ale nie chodź w tej światłości nierozsądnie. Nie chodź w tej światłości głupio, tak jak chodzili ludzie w liście do Rzymian 2:19. Jest to o ludziach, którzy otrzymali znanie, ale z jakiegoś powodu chodzili głupio i nierozsądnie. I w Rzymian 2:19 jest napisane tak. I uważasz się za przewodnika ślepych, za światłość tych, którzy są w ciemności, wychowawcę bezrozumnych, nauczyciela niemowląt, mając w prawie kształt wiedzy i prawdy, ty więc, który uczysz drugiego, samego siebie nie uczysz? Ty, który głosisz, że nie wolno kraść, kradniesz? Więc można chodzić w światłości nierozsądnie i głupio, ale Bogu zależy na tym, żebyś chodził w światłości mądrze. Bogu zależy na tym, żebyś chodził w światłości tak jak ci, którzy byli opisani przed chwilą w Ewangelii Mateusza, tak aby inni widzieli. I nie może się ukryć miasto położone na górze. I po trzecie, w erze Nowotestamentowego Kościoła chciałbym zakończyć to obrazem świecznika, którym zaczynaliśmy w Starym Testamencie. I ten obraz świecznika jest widoczny w Księdze Objawienia Jana w rozdziale 1. Objawienie Jana 1:20. Tajemnica siedmiu gwiazd, które widziałeś w mojej prawej ręce i siedmiu złotych świeczników jest taka. 7 gwiazd to aniołowie siedmiu kościołów, a 7 świeczników, które widziałeś, to 7 kościołów. Mamy 7 świeczników i mamy 7 kościołów. I wiemy, że to są kościoły, które w tamtym czasie istniały tam. I wiemy, że te kościoły mają chodzić jak? W światłości Bożej. One mają pokutować, one mają nie zapominać o swojej pierwszej miłości i one mają nie zapominać o swoich pierwszych uczynkach. I widzimy w 13 wersecie tego samego rozdziału, a pośród tych siedmiu świeczników kogoś podobnego do Syna Człowieczego, ubranego w długą szatę i przepasanego na piersi złotym pasem. Więc ta menora, ten świecznik ze Starego Testamentu w objawieniu Jana przekształca się symbolicznie w kościoły Jako źródło światła, jako źródło duchowego światła dla nas. A Jezus Chrystus przechadza się pośród tych świeczników, co oznacza Jego obecność wśród wierzących i Jego obecność i jednocześnie nadzór nad zborem. I mój drogi przyjacielu, On tu jest. Jeśli to, co jest tutaj napisane w tej księdze, jest prawdą, to znaczy, że On tu jest. Ten Jezus Chrystus i ta światłość. Być może ciężko nam sobie to wyobrazić, ciężko jest nam sobie to uzmysłowić. <laughs> Jak to jest możliwe, że wielki Bóg jest pośród nas? Ale według tej obietnicy tak jest. Jezus Chrystus jest światłością świata. Amen.
Amen.